No pośpiesz się, Moniczko, wleczysz się strasznie.
Już pędzę, o wielka pani.
No tak, tak, pani, ty jesteś najpiękniejsza i najcudowniejsza, bo jesteś w końcu, no, tą córką śpiącej królewny.
Przepraszam, wielka pani, przepraszam, że cię nazwałam śpiącą królewną. Przepraszam.
Mogę już wstać? Co ci takiego zatrzymało?
No sorry, ale korki na autostradzie były. Właśnie, pożałujesz za to, co zrobiłeś.
Zamknij się, wieśniaro.
Pani, wiejmy stąd. Dobry pomysł. A, wielki pies, pomocy! Ratunku!
Będziesz musiała mi w czymś pomóc.
W matematyce?
W zemście na tej pieprzonej Briar, czy jakiej tam było.
Uuu, robi się ciekawie. Jeszcze śmie ci pyskować, gówniara jedna, niewychowana pannica. Pomimo że jestem góralska dziewka, to ja wiem, jak się zachować. Nie to co ona.
Powiedz szczerze.
Szczerze to to jest piękne jak kwiat róży po burzy.
Uuu, a ja słyszałam, że podobno ona żywi się tym, co sama sobie upoluje.
Luna Motius! Córka, ponoć my wszyscy zginiemy! O tak, tak, ona zabije! Zabije nas wszystkich! Uuu!
Luna Motius znowu morduje!
Właśnie, więc wypad z baru!
A nie mogłybyście sobie na przykład koło mnie usiąść albo w tamtej ławce?
Nie, nie dyskutuj z królową! No z jakiej racji, no?
Toś mi pocisnęła, wiesz?
Ty lepiej nie pyskuj, wiesz? Ty się lepiej odnoś do niej z szacunkiem. Ej, ty, duchu, mam coś dla ciebie.
E ty, Moniśka, przyda ci się trochę ochłody.
No podobno tam, no ale no tak na szczerze to nie wiem, no możemy pójść i się zapytać, no co za problem, mamo.
Siedzisz na dupie i nic nie robisz!
Mamo, mogłabyś nie krzyczeć, tu sąd jest. Oj, mamo, ogarnij się, jejku, nic złego przecież nie zrobiłam. Ja chcę tylko pomóc koleżance, nic więcej. Ale mamo, no Apple obiecała, że się odwdzięczy.
To jasne, ciekawe czym, chyba ci nie w łeb może dać po tym wszystkim.
Nie, mamo, to nieprawda, bo królowa jest miłosierna i powiedziała, że nam wypłaci daninę, czy jak to się to nazywa. No mniejsza o to, że nam hajs po prostu wyda i już.
Niniejszym rozpoczynam rozprawę usiłowania zabójstwa.
Dzień dobry, wysoki sądzie, przepraszamy za spóźnienie.
Tak, dzień dobry.
Przez ciebie ojciec będzie musiał zapierdalać dwa razy więcej!
O, pani? Oczywiście, bo ty jesteś królowa jedyna w swoim rodzaju i ty wszystkimi rządzisz i tobie wszystko można i w ogóle jesteś taka cudowna.
Że aż się rumienię.
No ale przecież to jest prawda, jesteś wspaniała, piękna, masz cudowne blond włosy, oczy i w ogóle tak pięknie się ubierasz. I ona we mnie siedziała no dosyć długo. No a poza tym no jesteśmy teraz same i w ogóle no i stwierdziłam, że to będzie idealny moment, no bo to ważne w sumie dla mnie i dla ciebie. Nie do końca.
Przecież Nie rozumiem, o co ci chodzi.
Przecież ćwiczyłaś to od kilku lat.
Kontynuuj, proszę.
Pani, ja panią kocham! Na zabój! Mama ma rację, powinnam o nią walczyć, choćby nie wiem co. Na następny dzień pójdę jutro do niej i powiem jej o wszystkim jeszcze raz. I chyba nawet wiem, w jaki sposób to zrobić. Mamo, idę, nie wiem kiedy wrócę.
Co? Gdzie idziesz?
Słuchaj, ja wiem, że nie darzysz mnie wielkim szacunkiem, okej? Ale to jest naprawdę bardzo pilna sprawa. A z tobą co? Blada jesteś taka? Może ty chora jesteś? Poza tym interesuje mnie, czemuś tak dzisiaj dziwacznie zachowujesz. Nie kontaktujesz, jak do ciebie mówię, bladaś jak gówno w trawie, jakbyś się czegoś bała. Albo ja ci może co zrobiłam. Nie wiem, czy ktoś mnie w ogóle pokocha. Czy ktoś doceni. Czy ktoś będzie chciał taką brzydką dziołchę. <gasps> Oj, Elenita. Ale ja ich praktycznie nie znam, a poza tym my nigdy tak w sumie ze sobą nie gadałyśmy. One mnie mogą nie polubić. Ostatnio nawet szukałyśmy z mamą gdzieś w pobliskich lasach, czy przypadkiem jej nie ma, ale niestety nic nie znaleźliśmy.